Siemaneczko widzowie, z tej strony Alfa i to kolejny odcinek na tym kanale z gry Ben dziesięć Alien Force Vilgax Attack. Widzowie, w poprzednim, w poprzednim odcinku pokonaliśmy naszego złego bliźniaka Alpeto, jak i na nowo po... zobaczyliśmy się z Czadkiem Maxem. Ruszyłem się już od razu akcja, jak miło. Generalnie widzowie, e, od razu nas przenieśli, przeniosło do kolejnego poziomu, bez, bez tej upierdliwej cutscenki. Generalnie w dzisiejszym odcinku będziemy walczyć, będziemy się poruszać po wiecznej nicości. Więc widzowie, jeśli materiał wam się będzie podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału oraz napisaniu komentarza. A teraz zaczynamy. Generalnie bardzo mi się podoba design wiecznej nicości. A dlaczego to proste? Generalnie podoba mi się to czerwone niebo, znaczy tą czerwoną pustkę, po której krążą asteroidy. To mi się mega podoba. Podoba mi się ta stylistyka, o tak powiem. Generalnie pamiętam, że grałem to kiedyś, to ten poziom był spakowany na emulatorze. W jaki to dokładnie sposób, to nie pamiętam. Ale to będzie ciekawe doświadczenie na pewno. Znając moje zakichane szczęście, to na pewno będę miał ten sam bóg. Okej, dajmy temu Szlamfire'owi. Bo on taki pitulek jest z nami od początku w sumie, ani, ani dostał jeszcze swoich komposów. Tak zwana pieta w kraju była i tyle. Okej, zobaczymy, jak Czetrej się tutaj sprawuje w tej grze. Okej, średnio. A szkoda, bo w Alien Force był mega O P. O! Flamethrower. Dobry atak. Ci, którzy grali w Pokemony, w Pokemony powinni wiedzieć dlaczego. Okej, tutaj będzie nam potrzebny ewidentnie Gigantosaur. Więc zmieniamy się go i lecimy.
Generalnie ciekawi mnie to, czy znajdziemy tutaj Phila. O Boże! Kompletnie się tego nie spodziewałem akurat. E, raz jeszcze. Ciekawi mnie, czy, czy znajdziemy tutaj Phila. Słowem wyjaśnienia, Phil to jest dawny znajomy dziadka Maxa, który potem jak przeszedł na emeryturę jako hydraulik, zaczął wypuszczać kosmitów z wiecznej nicości i znowu ich łapać dla rozgłosu. Jak? Powinienem na to skoczyć. Tak generalnie po tym jak... Generalnie po tym jak odkryliśmy jego biznes, to przypadkowo go zamknęliśmy w wiecznej nicości. I mówię tutaj seryjnie poważnie. To było w sumie bardziej przypadkowe. Z tego co pamiętam. Eee. Ale jakby się tak zastanowić, to kilku wrogów Bena skończyło w wiecznej nicości. Vilgax, Kevin. To generalnie bardzo mnie bawi sposób, w jaki Ben rozwiązuje w takim razie problemy. Jeśli mam wroga, jeśli, pamiętajcie widzowie, jeśli macie wroga, zamknijcie go w wiecznej nicości. On z niej na pewno nie ucieknie. Ale nie powiem, widzowie, akurat to dosyć logiczne, że dziadek Max ukrył ostatni, tą ostatnią energię właśnie w wiecznej nicości. A dlaczego się spytacie? To proste. E, po tym jak on sam trafił to, po tym jak on z projektora nicości zrobił granat ręczny, to sam trafił do wiecznej nicości. To on tam trochę przesiadywał.
O Boże. No jak? Generalnie Ciotek Max zrobił sobie tutaj, zrobił sobie w wiecznej nicości chatkę, osiedlił się na niej, żeby było zabawniej. Jadał podobnie, jadał podobnie jak na Szemi. Okej, który z nich jest najszybszy? Chyba Czetrej. Okej, udało się. Chamskie by było, gdyby się tamten tamten ostatni kamień by się też zawalił, to byłoby chamski mega. Nie! Moja wina, przyznaję. Chciałem wcisnąć Q, a wcisnąłem przyspieszenie.
E, znowu ten sam błąd. Dobra, tym razem pamiętałem. Zobaczymy, jak będzie następnym razem. Dobra, udało się. Teraz tylko teraz rąb... Teraz będzie zabawnie, jak to teraz robię. O kurde. Czy te platformy się poruszają? Ty, jak mam na to... O! Szlak! O kurde, przeskoczyłem. Dobra, to najgorszy segment tego poziomu, jak dotąd. Jak mam się na to... O! No szlak. Ty, ja się nie dziwię, czemu tutaj postawili leczenie. Ja się nie dziwię teraz. Ja przez chwilę miałem... Po co to? No kurde. Udało się! Ta jest!
Okej, udało się sprawnie pokonać trzech golemów i innych, i reszty kipoli. Jestem aż, jestem niemal zdziwiony. Ty, kojarzę tą lokację. Nie gadajcie, że to posz- koniec poziomu. Bez kitu. Czajcie, jakbym jeszcze nie wskoczył? Doktor Animo, poważnie? Wieczna nicość nie jest miejscem dla amatorów w Benie Tennysonie. Ale sześciobak zrobił. Dobra, ale on wygląda trochę dosyć obleśnie. Okej, gra nam sugeruje uszycie szompa chyba. Okej, tak będzie. Generalnie te żółte kryształy otwierają mu moce. I sprawiają, że znów jest zwykłym szarym animo. O kurde. Generalnie, Pento, dlaczego ty wysyłasz swoich wrogów do wiecznej nicości zamiast więzienia? Okej, kolejna faza. Wyglądał, jakby musiał pilnie stolca zrobić. Postawić stolca tak zwanego. Ale nie powiem, doktor Animo dobrze się trzyma jak na ten wiek. Szczególnie, że w klasyku wyglądał jak niedoszywiony ćpun. O, przez chwilę się coś spakowało. Okej, podejdź proszę. Okej, tyle... Tyle mi wystarczy.
Ja generalnie pamiętam odcinek z doktorem Anime, Animo, kiedy Ben... Kiedy Benowi udało się wyrwać tą pokrywkę od Omnitrixa. To pamiętam, że Animo ją znalazł i zaczął tw-, zac-, zaczął tworzyć jakieś nowe mutanty. Ale mnie, ale ten odcinek kojarzę bardziej po tym, jak Ben zaczął tworzyć fuzję kosmitów, zanim to było modne. To generalnie pamiętam takie fuzje jak Czteroręka mucha, Szary diament lub najlepsza Sempal połączony z Inferno. Dlaczego to najlepsza fuzja? Sempal musi żyć w środowisku wodnym. To teraz wyobraźcie sobie Sempala, który jest w połowie, w połowie wystawiony na ogień. No to się nie mogło skończyć dobrze. No i Animo pokonany. A nie! Błąd statystyczny teraz u niego. Wieczna nicość dalej jest moja. Dobra, łatwo poszło. To dalej wygląda jak subenergia. Chyba że to jest subenergia i tylko ja dalej tego nie szczaiłem.
I sure hope this works.
To se szybki poszą.
I'm back.
You did it.
That was fast.
What do you mean? Dude, you just left a second ago.
Interesting.
Grandpa Max, I brought you back something else you left in the Null Void.
O!
Best summer of my life.
Miło. Nie wiem, po co to było, ale miło. Okej, czyli powróciliśmy do momentu inwazji.
Generalnie widzowie, zaraz będziemy kończyć odcinek. Bo zakładam, że kolejny odcinek będzie ostatnim. Statek. Generalnie jeśli materiał wam się podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału oraz napisania komentarza.
Good boy.
Widzowie, w następnym odcinku skończymy grę pewnie.
Oh no?
E tak, skończymy. Kolejny odcinek to ostatni poziom, więc ostatni, więc koniec serii.
Looks like Vilgax's null void projector is missing a little power.
Of course! Because we went into the past and intercepted all the possible energy cores that would have allowed Vilgax to have one here now.
No more creatures can come through the disabled null void projector.
Uh, I hate to rain on your victory parade, people, but there are still plenty of creatures already here.
O kurde, otoczeni. Jaki odrzut!
Ben, let us handle these. You go after Vilgax. Don't let him get away.
Right. It's hero time!
Dobra widzowie. W kolejnym odcinku kończymy serię. Ja jestem Alfa, a to był Ben ten Alien Force Vilgax Attack. Cześć, na razie, pa.